No dobra, mów szybko, po co mnie wołałaś, bo czekam na koleżankę i nie mam tyle czasu. Co masz taką minę? No mów. No, to jak będziesz czekała na koleżankę, to chyba możesz odpowiedzieć mi na kilka pytań. Co ty na to? No chyba siostrze nie odmówisz. Ale teraz tajemniczo powiedziałaś. Sama nie wiem, co o tym myśleć, no ale dobra, nie mam nic do stracenia. To co? Zadaj pytanie jak chcesz, albo pytania. Może akurat na którejś z nich będę znała odpowiedź. Chociaż dziwne, bo wydajesz mi się być dużo mądrzejsza ode mnie, przecież jesteś starsza. No dobra, no dobra. Pytanie tylko, gdzie jest moja Nutella? Ja naprawdę jej tutaj nie widzę. Wyparowała? Kto się wziął? Może jakiś złoczyńca Nutelli? Barbie! Ty, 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 ty. Czy ktoś tu kiedyś naprawdę sprzątał? Przecież tego kurzu jest normalnie trzy centymetry wszędzie. A pod spodem? Przecież to chyba willa dla bakterii. Fuj! Wszystko muszę wymyć bardzo i to bardzo dokładnie. Ty, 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 ty. Barbie, Barbie, masz chwilę? Mam dla ciebie bardzo, ale to bardzo ważną sprawę, a co najmniej bardzo ważne pytanie. Ojej, a ja jestem bardzo zajęta, ale jeżeli to jest naprawdę ważne pytanie, to słucham. Mam chwilę, dosłownie trzy sekundy. No. Okej, to już tłumaczę. No bo wczoraj kładłam tam, do lodówki, Nutellę, duży słoik. No i dzisiaj chciałam sobie zrobić śniadanie. Idę, idę, idę. Otwieram lodówkę, a tam? Yy, Nutella? Nie, no właśnie nie. Brak Nutelli. Tam gdzie Nutella, tam teraz stoi dżem. Tam gdzie był dżem, teraz stoi masło. No i w ogóle wszystko jest poprzestawiane. Jakby przyszedł jakiś złodziej Nutelli, wziął ją. No i jej nie ma. A nikogo nie jestem w stanie podejrzewać. Nikt nie ma wymalowanej buzi Nutellą. A przecież Nutellą ciężko się nie wysmarować. <laughs> No niestety, ja ci Nutelli nie brałam, a nie mam teraz czasu, żeby jej szukać. Musisz to zrobić sama. Zapytaj może dziewczyn, póki jeszcze są, bo zaraz pewnie wyjdą. <laughs> No, cała podłoga brudna. Nie mogę jej nawet doszorować. No dobra, zapytam dziewczyn, ale przecież nawet jeżeli one zjadły, to i tak nie będą mi chciały powiedzieć. Och. Dziewczyny, mam do was sprawę. O, fajnie, że jesteś. Słuchaj, to ja najpierw mam do ciebie pytanie, do ciebie i do Stacy. Im nas więcej, tym lepiej i będę więcej wiedzieć. To co to za pytania, o których ty nie wiesz, a Chelsea i ja mamy wiedzieć? Czy przypadkiem coś ci się nie pomyliło? Jeżeli szukasz jakichś rozwiązań do swoich egzaminów, to <laughs> chyba źle trafiłaś. <laughs> Dobra dziewczyny, nie będę owijała w bawełnę. Słuchajcie, powiedzcie mi proszę, czy uważacie, że na wakacjach można sobie dać trochę luzu? Eee, no tak, od tego są wakacje. Ja na przykład mam zamiar wyjechać w Bieszczady, na kolonię. Nie mogę się już doczekać z moimi najlepszymi przyjaciółkami, z którymi się właśnie dzisiaj spotykam. No dobra, czyli mam rozumieć, że uważacie, że mogę trochę poszaleć w te wakacje i to nie będzie wcale złe. <laughs> A co, ty chcesz skakać na bungee, czy co? <laughs> A może, może nauczyć się latać samolotem albo jeździć na jednorożcu? Naucz mnie! A tak swoją drogą, czy któraś z was widziała może moją Nutellę? Wszędzie jej szukam. O nie, a wydawało mi się, że to była moja Nutella. Czyli tą wcześniejszą Skipper zjadłam. O nie, my wczoraj zjadłyśmy twoją. No dobra, nie rób takiej miny, tylko nie płacz. Pójdę dziś do sklepu i ci ją odkupię. No przecież, no wiem, no myślałam, że to jest moja. No pięknie, czyli ładnie bym się naszukała mojej Nutelli. To idę do Barbie powiedzieć. O jacie, tato jest dobra. Wszędzie nakabluje Barbie, cokolwiek by się nie zrobiło. Dlatego dobrze, że poszła. Chcę ci coś pokazać. Spójrz na stronę, którą ci zostawiłam w laptopie. No, drugie zdjęcie to jest to, które chcę sobie zrobić. Jak ci się podoba? Co? Chcesz sobie zrobić tatuaż? No nie, no ale dyskrecja, mów ciszej. Przecież tego nikt nie może zauważyć, ani usłyszeć, a tym bardziej Barbie. Przecież wiesz, co ona by mi powiedziała. Że nie ma takiej siły i opcji, która ci pozwoli zrobić sobie tatuaż, prawda, Skipper?
No nie, no Barbie. Myślałam, że nie usłyszysz, przecież przed chwilą sprzątałaś. Aha, zapomniałam. Tam była Chelsea. Oczywiście pewnie powiedziała ci, że coś dziwnie zaczęłam się o wszystko pytać. <laughs> No, Chelsea akurat bardzo łatwo przewidzieć. Jeżeli chciałaś to przede mną ukryć, to chyba zrobiłaś swój największy błąd. Skipper, przecież tatuaż jest na całe życie, a ty masz dopiero kilkanaście lat. Nie powinnaś podejmować takich ważnych decyzji. Ale Barbie, przecież nawet mi podoba się ten tatuaż. No i co? Potem to będzie tylko lepiej. Mhm. Oj, no co? Jestem już prawie pełnoletnia. Chcę robić, co mi się podoba. A podoba mi się ten tatuaż i go zrobię. Z twoją lub bez twojej pomocy. Ojej, chyba przyszłam w złym momencie. To ja może sobie y, pójdę. Hmm? Chelsea, i tak z tobą potem pogadam. Nie ominie ciebie to. Och, już czuj moją złość. Dobra, nie mam czasu, muszę sprzątać, bo będziemy mieli gości. Ale nie mam zamiaru słyszeć, że mówisz o jakichś tatuażach, a szczególnie przy Stacy. Jeszcze ją tym zarazisz. No świetnie, to jestem ugotowana. Jak zrobię tatuaż, Barbie w życiu się do mnie nie odezwie. Przecież nie chcę stracić siostry. I co mam zrobić teraz? Przecież chcę ten tatuaż. Wiesz, jak mi na nim zależy. Zresztą nawet tobie się podoba. Wiesz co? Mam pewien pomysł. Poczekaj tu chwilę. Muszę po coś szybciutko pójść, ale na pewno ci się to spodoba. A ta co teraz wymyśliła? O nie, już się boję. Stacy ma zawsze dzikie pomysły. Trzymajcie kciuki, może jednak to nie będzie najgorszy koszmar. Pomocy! Myślałam, że jest to zdecydowanie lżejsze. Skipper, błagam, weź to ode mnie. To jest dla ciebie. Lepiej uważaj na laptopa. Co? O nie. Ups. Yy, dobra, boję się spojrzeć. Sprawdź, czy laptop jest cały. Nie chcę patrzeć, ani widzieć twojej dziwnej miny. Po prostu mi to powiedz. I jakby co, ja uprzedzałam. Weź laptopa, bo kładę tutaj banana. No i co? Czemu nic nie mówisz? Cały jest czy nie? Nie wiem, jak ty to robisz, ale cały czas masz szczęście. Laptop jest w całości, nic się nie stało. Tylko zmieniła się strona internetowa, ale tego to nie wiem, jak dokonałaś. <laughs> No i mów mi, co to za banan. Przecież taki wielki? Ja go nie będę na pewno jadła. Jestem na diecie. Zresztą jest jakiś dziwnie niedojrzały, różowo-fioletowy. Co to za banan? Wow, pachnący banan! Chelsea! O, dobra, przyjdę później. A szkoda, że Skipper jest na mnie taka obrażona. Z chęcią otworzyłabym tego banana, ale wolę nie ryzykować. A jak mnie złapie, wolę nie myśleć, co ze mną by zrobiła. Za to, że powiedziałam Barbie o tatuażu.
No, dobrze, że mi zniknęła z oczu. Nie chcę jej teraz widzieć. Jestem nadal zła. Bardzo, bardzo zła. I ten banan wcale nie poprawia mojego humoru. Stacy, coś chyba ci nie wyszło. O, skąd macie pachnącego banana? O, coś mi się wydaje, że to wymyśliła Skipper. I bardzo dobrze. Taki tatuaż o wiele bardziej mi się podoba. Przynajmniej teraz w twoim wieku. Ale co? Banan, tatuaż? Tak, nie? Barbie, zdecyduj się. To mogę go zrobić, czy nie mogę? No tak jak ci mówię. Prawdziwy na razie nie, a taki zmywalny tak. Przecież jak ci się znudzi, to go po prostu zmyjesz albo za jakiś czas sam zejdzie. A ten prawdziwy? No różnie bywa. <laughs> Coś mi się wydaje, że nasza Skipper nic nie rozumie. W takim razie, Marika, no, pomożesz nam pomóc otworzyć tego banana. Same nie damy rady. A kto z Was dotrwał do tego momentu w filmie, klika lajka. Zobaczymy, ile jest takich osób. Trzymam kciuki. Zobaczymy zaraz, co znajduje się w bananie. Hmm, jestem ciekawa, tym bardziej jak będzie pachniał, bo to przecież są pachnące banany. Serio, ja nic nie czaję. Yy, dobra, wiem tylko, że mamy otwierać banana, cokolwiek to oznacza, bo dla mnie otworzyć, zjeść, wyrzucić skórkę, koniec. Ale skoro Wy chcecie znaleźć coś innego w bananie niż banana, no to proszę bardzo. No nie, no bo padnę. A gdzie jest w sumie Chelsea? Ona uwielbia te banany. I co, nie przyszła? Nie wierzę, że nie usłyszała. Kto jak kto, ale ona to z daleka wszystko słyszy, szczególnie o pachnących bananach. Barbie, tu jestem, ale jest, stoję z daleka i się przyglądam. Stoję po prostu w bezpiecznej odległości od Skipper. Przecież ona może mi zrobić krzywdę. Samym wzrokiem już chce mnie zabić. Ja się trochę jej boję. Och, Chelsea, przecież ja tylko żartowałam. <clears throat> Chyba. No ale tak serio, no dobra. Chcesz, to wyjdź i chodź, pooglądamy razem to, co jest w bananie. Pomyślę, może ci wybaczę, jak usłyszę magiczne słowo. Kiedyś trzeba cię tego nauczyć. No dobra, idę powoli i ostrożnie, ale stanę za Stacy. W razie co, ona pierwsza oberwie. Ja się naprawdę boję. A jak rzucisz we mnie, nie wiem, jakąś pluszową zabawką i się przestraszę, to co?
No świetnie, i ja dostanę pierwsza. <laughs> Dobra, dobra, koniec żartów. Otwieramy banana, cokolwiek tam jest. I nie mówcie mi, że tam jest tatuaż, bo nie uwierzę. Skipper sama się musi przekonać, za to my bierzemy banana i będziemy go właśnie otwierać. Zobaczcie, jaki jest słodki, różowo-fioletowy. Normalnie jakbym prosto z drzewa go urwała. Ale wiecie, jakiego takiego magicznego, bo przecież chyba różowo-fioletowe banany nie rosną. Hmm, chyba. Chyba że gdy widzieliście gdzieś może jakieś drzewo z takimi bananami, piszcie w komentarzach na dole, jestem bardzo ciekawa. Najpierw musimy pozbyć się folii, co nam chwilę zajmie. O, tutaj chyba znalazłam otwór. Świetnie. W ogóle jaki fajny znaczek. Taki egzotyczny. Dobra, zobaczcie, już mi coraz lepiej idzie. Wasze lajki bardzo mi pomagają, także pamiętajcie je klikać. Dobra. No i zaraz dostaniemy się do banana. Okej. To co? <laughs> Otwieramy jego skórkę i sprawdzamy, co jest w środku. <gasps> Mi już pachnie, ale zobaczcie, jak fajnie można go odsłonić. <gasps> Co tam jest? Łup! <laughs> Dobra, jeszcze druga. Normalnie jak prawdziwy banan, zobaczcie. Uuu. No dobra, w takim razie musimy sprawdzić, co mamy w środku. A widzę dużo różnych fajnych saszetek. Jedna saszetka, liczcie ze mną. Druga i to jeszcze nie koniec. I trzecia. Aż trzy saszetki w pachnącym bananie. Ach, naprawdę piękny zapach. Normalnie takie perfumy bym mogła mieć, takie słodziutkie akurat na lato. Hmm, a może po prostu z bananem będę chodziła? Swoją drogą można z tego zrobić nawet brelok do kluczy. Chociaż trochę ciężki, ale zawsze można tam coś schować, na przykład jakieś cukierki. A może Wy macie inne pomysły, co by można schować do środka w takim bananie? Piszcie w komentarzach, a ja zobaczę najciekawsze Wasze pomysły. Tymczasem zabieramy się za otwieranie. Trzy tajemnicze rzeczy na nas czekają. Barbie umyła stolik, także z chęcią z niego skorzystam, żeby Wam pokazać, co znajduje się w środku. W takim razie zacznę może od hmm, tej najmniejszej. Ciekawa jestem, co tam się w środku znajdzie. Okej, co ja tam widzę? Hmm, co my tu mamy? <gasps> Widzę jakieś błyskotki. O, ja cię kręcę, co to jest? Dobra, zaraz to sprawdzimy. No nie no, mały banan. <laughs> I to fioletowy.
Zobaczcie, co znalazłam w środku. Różowe awokado, fioletowego banana oraz piękne, słodziutkie naklejki, które będą, zgadnijcie czym. No, to się okaże za chwilę. Póki co czas na drugą słodziutką saszetkę. Hmm, gdzie by ją tutaj otworzyć? Tym razem chyba potrzebuję już nożyczek. W takim razie obcinamy i sprawdzamy. Macie jakieś pomysły, co by można było znaleźć w środku? No dobra, zaraz się przekonamy. trzy, dwa, jeden. Dan, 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 co takiego wielkiego tu mamy? Ojejko, jaka słodzinka. Mamy nawet, zobaczcie. Uuu, chyba o ten tatuaż nam chodziło. We fioletach? No, czyli ulubionym kolorze naszej Skipper. Ale zobaczcie, jaki to jest słodziak. Ma gwiazdki, uszka i puszcza do nas oczko. Zaraz Wam go pokażę z jeszcze bliska. W takim razie pozostała nam już ostatnia rzecz, która jest bardzo dziwna, jakaś taka podłużna. Nie wiem, czego się tutaj spodziewać. Hmm, może bananów kolejnych? W sumie mam ochotę na banany, a Wy lubicie? Piszcie w komentarzach, czy lubicie banany, jestem <laughs> bardzo ciekawa. Eee, okej. Trzymajcie kciuki, żeby to było coś fajnego jak do tej pory. Co to jest? Co to? Aha, i w środku nic nie ma. Okej, rozumiem, że to chyba jest tutaj. Macie pomysł, co to jest? Bo ja na razie tego nie ogarniam. To jest chyba, wiem, jakaś bujawka. To można gdzieś zawiesić i się bujać na tym. Albo bujać naszego, zobaczcie, naszego słodziaka. Albo nim polatać. No dobra, ale teraz zabieramy się za co? No właśnie, za... Dandaradam, tatuaż Skipper. Nie uciekaj, słodziatku. Chodź tu do nas. A prócz tego zajmiemy się jeszcze czymś dla Skipper bardzo specjalnym, czyli prócz tatuażu zrobimy jej kolczyki. Co wy na to? No dobra, na wakacje bardzo chętnie, nie mogę się doczekać. Tylko gdzie by tu zrobić te kolczyki i tego... Mm, miśka, ten tatuaż, on jest dosyć duży. No nie no, muszę się chwilę zastanowić. No dobra, w takim razie ja siadam, no i czekam na nowy tatuaż i nowe kolczyki. To co, kto mi je zrobi? Wydaje mi się, Skipper, że zrobimy Ci na plecach, ponieważ bardzo duży jest nasz tatuaż do zrobienia.
Troszkę sobie odsłonię Twoje plecy. Będzie nam dużo łatwiej. O właśnie. No i uwaga, musimy zdjąć naszego słodziaka i go tutaj na samym środku przykleić. No nie, no taki tatuaż to i ja bym chciała. <gasps> Ale czad! No ja już widzę, jak koleżanki będą jej zazdrościć. Szczególnie, że nie będą wiedziały, co się dalej kryje, bo tatuaż będzie częściowo, zobaczcie, zasłonięty. <laughs> Uhu! Mam tatuaż, mam tatuaż! Słuchajcie, mam tatuaż, muszę szybko zadzwonić do koleżanki. Gdzie jest mój telefon? Telefonie? Gdzie jesteś? No, oszalała, <laughs> oszalała. E, Skipper, poczekaj chwilę, jeszcze miałyśmy Ci zrobić kolczyki. Zobaczcie, jaką świetną fryzurę zrobiłam naszej Skipper na szybko. Przynajmniej widać jej piękny tatuaż. No i odsłoniliśmy uszy, żeby zrobić jej kolczyki. Zobaczcie, jak świetnie nam to wyszło. A żeby było ciekawiej, Skipper ma dwa różne kolczyki, dwa różne odcienie niebieskiego, żeby idealnie pasowały jej do spódniczki. No i co? Pięknie to wygląda. Zobaczcie, z tyłu tatuaż, z przodu kolczyki. Hmm, ale zostały mi jeszcze. Może komuś innemu zrobimy? To może kiedy indziej. Ja się spieszę. Zaraz koleżanki przychodzą. Już pisały, że są za zakrętem. W takim razie my się z Wami żegnamy i oczywiście na koniec mamy dla Was pytanie i zadanie. To co? Ciekawi? W takim razie zaczynamy. Pierwsze pytanie będzie ode mnie. Na co nie chciała się zgodzić Barbie, żebym zrobiła? No, piszcie w komentarzach, ja jestem ciekawa odpowiedzi. A przy okazji pytanie numer dwa jest takie, które już było. Jeżeli byliście uważni, na pewno je kojarzycie. Jeżeli nie odpowiedzieliście, teraz macie na to drugą, ostateczną szansę, czyli... Czy lubicie banany? I te do jedzenia, i te pachnące. Te pachnące zaczęły mi się teraz bardziej podobać. Od dzisiaj będę je kupować dużo częściej. No dobra, to są pytania, a teraz zadanie. Stacy, twoja kolej. A to może ja. Kto lubi Nutellę, którą ktoś <clears throat> mi zjadł, może klikać lajka. Albo możecie nawet pisać Nutella w komentarzu. Nie mogę się doczekać. Ja jestem Nutellomaniaczką. Ale coś mi się wydaje. Stacy, czy ktoś od Ciebie przyniósł przypadkiem Nutellę? Jakoś tak mi zapachniało.
O, <laughs> faktycznie wyczujesz na kilometr. Koleżankę prosiłam, żeby kupiła po drodze. I chyba kupiła, skoro ją czujesz. Juhu, jednak będzie Nutella. Pycha, nie mogę się już doczekać. Kończymy odcinek na dzisiaj. W takim razie czekamy na Wasze odpowiedzi, lajki, no i subskrypcje. Bo przecież jeżeli będziecie subskrybować, czyli przyciśniecie czerwony przycisk, będziecie wiedzieli, kiedy jest następny odcinek. A tego Wam sama nie zdradzę. Sprawdzajcie. To co? Do zobaczenia. Cześć!